Hejka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, jak możecie zauważyć, z powrotem jesteśmy przy krajobrazie, ponieważ e, pracę na nim trzeba troszkę podgonić. E, I wymyśliłam sobie, że w tym tygodniu chciałabym zrobić trzy tysiące krzyżyków. Jestem ciekawa, na ile mi się to uda i na ile ten próg będzie spełniony. Mam nadzieję, że w całości, a nawet jeszcze uda mi się zrobić tych krzyżyków więcej. Oczywiście trzy tysiące w tydzień to jest w ogóle moim zdaniem niewykonalne, jak dla mnie, ale zobaczymy, może akurat mi się uda, <laughs> ponieważ pracę trzeba podgonić, bo w takim tempie to ja będę robiła do świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a nie dwa tysiące dwudziestego, więc <laughs> e, może być ciężko, ale postaramy się i, i co? Zabieram się za haftowanie. Nagrywam z ręki, więc troszkę się będzie trzęsło. Postaram się trząść jak najmniej. E, chciałam Wam powiedzieć, że pierwszy dzień już za nami. Wyhaftowałam dziewięćset siedemdziesiąt krzyżyków, więc w ogóle rewelacja jak dla mnie. E, I obliczyłam sobie, że na następne cztery dni, w których będę haftować, muszę zrobić po pięćset dwadzieścia. Chyba że dzisiaj zrobię również więcej, no to wtedy w kolejnych dniach już automatycznie będę miała do zrobienia, e, mniej. Haftowałam tak troszkę chaotycznie, trochę tutaj, trochę tutaj, trochę później tutaj, e, i tak troszeczkę to jest rozsypane. Natomiast mniej więcej tutaj ta część jest już dotąd wyhaftowana. Tutaj jest taka luka. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Zrobiłam dość sporo, cały tutaj ten kawałek. Jestem zadowolona z tego, jak ta praca wczoraj wyglądała.
Drugi dzień mojego wyzwania zakończył się z wynikiem sześciuset pięćdziesięciu jeden krzyżyków i mniej więcej już możecie zobaczyć, do jakiego etapu tutaj doszłam. Wygląda to mniej więcej tak. Wiem, że światło jest fatalne, ale dzisiejsza pogoda również i nie jestem w stanie tutaj tego w żaden sposób naprawić, bo gdybym zapaliła światło, to byłoby jeszcze gorzej. Mam nadzieję mniej więcej, że coś tam widzicie. Specjalnie tego nie rozwijam, żebyście mogli później zobaczyć ten efekt końcowy przed i po, jak się to prezentuje. Jak na razie idzie dobrze. Robię nawet więcej krzyżyków niż powinnam robić danego dnia, dlatego na następne dni zostaje mi ich coraz mniej. No i powiem Wam, że jestem zadowolona z siebie i z tego, jak te prace w ogóle lecą do przodu. Mam nadzieję, że uda mi się to już niedługo <laughs> skończyć. Jestem już prawie na środku. dziewięćdziesiąt pięć mniej więcej tutaj ta kratka to jest właśnie środek, więc już niedużo mi brakuje. Trzeciego hafciarskiego dnia udało mi się wyhaftować pięćset sześćdziesiąt pięć krzyżyków i były to krzyżyki mniej więcej zgromadzone tutaj. Haftowałam sobie cały czas tutaj te krzaczki i nawet uważam, że całkiem dobry wynik. I dzisiaj zaczęłam sobie już haftować tutaj ten daszek. Tutaj mniej więcej od tej granicy sobie tutaj zaczęłam haftować. Już jest jakiś postęp, natomiast jak na razie niewielki. Obliczyłam sobie, że dzisiaj i w poniedziałek, bo tak jak Wam mówiłam, w weekend nie haftuję, a dzisiaj jest piątek, powinnam zrobić po czterysta siedem krzyżyków, chyba że dzisiaj zrobię tych krzyżyków więcej, to wtedy na poniedziałek mi zostanie mniej. Dość logiczne. Więc zabieram się do haftowania i zobaczymy, ile mi się uda dzisiaj wyhaftować. Wydaje mi się, że dość niewiele, bo mam sporo zajęć na dzisiaj, no ale zobaczymy.
Mój challenge dobiegł końca i obrazek wygląda w ten sposób. Zaczyna się prezentować coraz lepiej, natomiast jeszcze połowa przede mną. Kiedy rozpoczynałam, byłam mniej więcej tutaj w tym miejscu. Mniej więcej tak tutaj. I jak widzicie, cały ten obszar tutaj, łącznie tutaj z tym dachem i tutaj tym okienkiem, został wyhaftowany. Już Wam pokazuję to tak bardziej z bliska. I powiem Wam, że z jednej strony jestem bardzo zadowolona z tego challenge'u, a z drugiej strony nie do końca. I już Wam pokazuję statystyki. Wygląda to mniej więcej tak. Zaczynałam tutaj piętnastego września i miał być to tydzień. W tydzień miałam zrobić trzy tysiące krzyżyków, natomiast mój tydzień wygląda, mój hafciarski tydzień wygląda tak, że haftuję tylko od poniedziałku do piątku. No i równiutki tydzień minął dwudziestego pierwszego, natomiast ja dopiero dwudziestego drugiego, czyli dzisiaj, e, dałam radę wyhaftować, e, wiecie, e, końcówkę, bo tak naprawdę zostało mi pięćdziesiąt osiem krzyżyków, e, których zapomniałam wyhaftować w sobotę. I teraz jest jeszcze druga kwestia, dlaczego haftowałam w sobotę, a nie w poniedziałek. Bardzo Was przepraszam, ale nagrywanie czegokolwiek z dwumiesięcznym dzieckiem wcale nie jest taką prostą sprawą. E, mówiłam o tym, że haftowałam w sobotę, a nie w poniedziałek, tak jak powinnam, dlatego że wiedziałam, że w poniedziałek nie będę mogła haftować. Cały dzień nie było mnie w domu, miałam sporo spraw do załatwienia, e, takich bardziej urzędowych. Dlatego e, musiałam haftować w sobotę, żeby odrobić sobie ten poniedziałek. Natomiast zapomniałam w sobotę wyhaftować pięćdziesięciu ośmiu krzyżyków i dopiero kapnęłam się we wtorek. E, I musiałam to nadrobić, więc zrobiłam już od razu dziewięćdziesiąt osiem. Więc tak naprawdę mam wyhaftowane nawet ponad trzy tysiące krzyżyków, natomiast nie do końca w te siedem dni, <laughs> tylko bardziej w osiem dni. Chociaż jakby tak przeliczyć te hafciarskie dni, to i tak się mieszczę w tygodniu, także e, nie wiem, czy to można zaliczyć, czy nie. Tak czy tak, obrazek jest wyhaftowany Dość sporo wyhaftowałam, można tak powiedzieć, jeszcze nie do końca jest wyhaftowany, no bo połowa mi została, ale jestem bardzo zadowolona z tych postępów i powiem Wam szczerze, że z powrotem mam dość tego obrazka i idzie on w odstawkę przynajmniej na dwa tygodnie i zabieram się za coś innego, bo chyba bym zgłupiała, jakbym miała haftować cały czas to samo. Ok, więc to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania, komentowania i lajkowania moich filmików. No i do następnego. Także pa!